Rozmowa Polskiego Radia 24.
Dzień dobry, jak ja się cieszę, że mogę gościć w Państwa radioodbiornikach i możemy się przy okazji jeszcze zobaczyć, a tym bardziej mogę przedstawić Państwa i mojego gościa. Pan poseł Tomasz Trela, Nowa Lewica, Sojusz Lewicy Demokratycznej. Dzień dobry, panie pośle. Dzień dobry państwu.
Dzień dobry, dzień dobry panu, niezmiennie od 22 lat.
Ale że co, od 22 lat niezmiennie?
Sojusz Lewicy Demokratycznej, a teraz Nowa Lewica.
Panie pośle, ileż pan ma lat? 79 rocznik. No tylko i wyłącznie pozazdrościć.
To prawda. Bardzo dobry rocznik.
A wie pan, przygotowałem się i dlatego sobie popatrzyłem w pański PESEL. Przepraszam za ten zwrot. Między innymi dlatego, że chciałem pana optymistycznie nastroić i od razu zakomunikować, że może się pan szybciej zaszczepić, aniżeli wszystko na to wskazywało.
Proszę pana, wszystko na to wskazuje, że mogę się na pewno szybciej zarejestrować. A kiedy ja się zaszczepię, to mam nadzieję, że będzie to niebawem.
No widzi pan, czyli jednak optymizmem powiało, ale jednak sceptycyzm w ustach Tomasza Treli to jest jakby jego drugie imię. No, nie zgadzam się. Protestuję, panie pośle.
Tomasz Sceptyk Trela.
<laughs> No niech tak będzie. Chociaż potrafi od czasu do czasu dołożyć.
Niech tak będzie.
Komu pan tam ostatnio dołożył?
Ja?
No?
Nie, ja jestem spokojny, pokorny, grzeczny, miły facet. Nikomu nigdy w życiu nie dołożyłem. No poza takim jednym kłusownikiem, który lata i tam kłusuje.
A co to za kłusownik?
No,
Jak mu na imię?
no taki, no wie pan, taki Szymek wel Szymon, taki kłusowniczek.
Nie, nie, Welszymon to jest jeden, jeszcze do tego Welsęk, to pan w tą drogą nie idzie. Natomiast...
Ale to pan mówi o nazwisku, a ja powiedziałem do imienia.
No właśnie, ale wie pan, to okazuje się, że temu kłusownikowi to udało się pokłusować zdrowo. Ja panu muszę powiedzieć, ale pan pewnie wie, że dziś jeden transferek już miał miejsce. Notabene z tej opozycji niby zjednoczonej, tak zjednoczonej, że Tomczyk za głowę się łapie Cezary i mówi, że to ma być ta zjednoczona opozycja. Co prawda ten głos na opozycji zostaje, ale ze zjednoczeniem to lipa. Natomiast generalnie to jeszcze są jakieś transfery z lewicy przewidywane tam właśnie też do tego kłusownika.
Wie pan, ja się nigdzie nie wybieram, to gwarantuję, ale nic na ten temat nie wiem i nie słyszałem.
Mhm, wiem. Ja nie mówię o panu, panie pośle.
Natomiast ja jestem w tym bardzo konsekwentny i to pan musi przyznać, odkąd pan mnie zna, że ja taką prostytucją polityczną się brzydzę. I ona jest dla mnie dość ohydnym zjawiskiem. Nigdy jej nie popierałem, nie popieram i pewnie nie będę popierał, bo nikt mnie do tego nie przekona.
Panie pośle, ale ja bym tylko prosił, żeby pan nie używał takich słów, które generalnie kiedyś kojarzyły się z czymś złym. Pan mówi o prostytucji, a takie połączenie...
Politycznej, politycznej, politycznej.
No politycznej, ja rozumiem, tak, no niewątpliwie ten człon polityczny wiele zmienia w pańskiej wypowiedzi, z całą pewnością.
Oczywiście, oczywiście.
A ja jestem szczupłą blondynką. No niech tak będzie panu, no okej. Wie pan, Leszek Miller do dziś się...
Wie pan, ani z pana blondynka, nie, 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 ale to moment, ani z pana blondynka, tym bardziej szczupła, <laughs> więc no nie przesadzajmy, dobrze?
No.
Wie pan, Leszek Miller to do dziś nie może swojego bólu głowy wyleczyć z tym, co wy zrobiliście z wiosną.
Są jakieś granice, są jakieś granice.
I jeszcze ze zmianą nazwy partii. Co to jest?
Proszę pana, wiosna jest, dlatego że dzisiaj jest 15 stopni, jutro ma być 16 stopni, więc
No, wiosna jest. Ale powiem panu coś, ta wiosna w tym roku jakaś taka wyjątkowo lipna, no.
wiosna się rozkręca i wiosna się rozkręci. Nowa lewica jest nową lewicą. Partia, która jest kontynuatorką Sojuszu Lewicy Demokratycznej, to ta partia, która wprowadzała Polskę do Unii Europejskiej, dawała Polsce konstytucję i dała Polsce najwybitniejszego prezydenta po 1989 roku, pana Aleksandra Kwaśniewskiego. I przed nową lewicą bardzo dużo wyzwań, bardzo ciężka praca, na pewno będą rafy, na pewno będą przeszkody, na pewno będą problemy, ale tak jak to w życiu bywa, czasami idzie z górki, czasami idzie pod górkę. Najważniejsze, żeby się nie poddawać. Gdybym ja się poddał, to pewnie w Sojuszu Lewicy Demokratycznej nie byłbym 22 lata, tylko byłbym lat 10, a później albo zajął się zupełnie inną profesją, albo szukał przygód w innej partii.
Albo byłby pan w Platformie Obywatelskiej.
Albo szukał przygód w innej partii. Natomiast ja bardzo głęboko wierzyłem w to, że Sojusz Lewicy Demokratycznej wróci do polskiego parlamentu po czteroletniej nieobecności i to się udało. I wiem, że mimo tego, że odeszło od nas dwie posłanki, to wiem, że przed nami jest wiele rzeczy do zrobienia i są przed nami jeszcze sukcesy, tylko na sukces sobie trzeba bardzo ciężko zapracować, a ja akurat pracy się nie boję, koleżanki i koledzy też.
Panie pośle, pokażę to panu na palcach. Pokażę to panu na palcach. Liczymy wspólnie. Raz, dwa, trzy. To nie jest pięć palców, znaczy to jest pięć palców, dwa zgięte, okej.
Ale co pan ma z tymi trzema?
Ale trzy osoby. Pan zapamięta naszą dzisiejszą rozmowę. W najgorszym wypadku dwie osoby.
Ale co trzy osoby? Ale o czym pan teraz mówi?
No, mówię o takim transferze lada chwila.
Jakieś kalambury. Ale kogo pan wytransferował? Proszę powiedzieć.
Panie pośle, ja bym nie śmiał nikogo transferować w żaden sposób. Ale zobaczy pan, że ta lewica wam się skurczy jeszcze trochę.
No ja tak właśnie... Wie pan, jeżeli ona się skurczy, jeżeli ktoś odejdzie, to ja będę tym faktem niezadowolony. Natomiast ja bardzo wyraźnie powtórzę, jeżeli ktoś dostał się do parlamentu, dostał się do samorządu dzięki danemu ugrupowaniu, to jeżeli w trakcie kadencji chce zmienić swoje barwy polityczne, bo uważa, że tutaj jest za ciasno, tu źle się czuje, tu się zawiódł, to jest na to sposób. Proszę złożyć mandat, proszę ten mandat oddać i proszę sobie wtedy iść i szukać szczęścia.
Panie pośle, ale to jest hipokryzja level hard. Ja już panu mówię, tutaj spieszę panu wyjaśnić, panie pośle.
Nie, proszę pana. Nie, ale nie, to nie jest hipokryzja.
Jeżeli pan chciałby kogoś rozliczać z mandatu, to przede wszystkim partia, z której taka osoba przyszła do Sejmu i się dostała, uzyskała mandat, powinna powiedzieć, skoro ta pani albo ten pan nie jest już razem z nami, to my przestajemy brać na niego subwencje.
To jest uczciwość. To jest uczciwość.
Zachowujemy się honorowo. Przecież bierzecie subwencję po Hannie Gill-Piątek w dalszym ciągu. W przeliczeniu na złote polskie to jest ponad 6 tysięcy złotych. I dziwnym trafem to wam nie przeszkadza.
Proszę pana, Proszę pana, ja jestem bardzo skłonny te 6 tysięcy złotych oddać na cele społeczne. Zresztą to robię niemalże każdego miesiąca. Wspieram, popieram różnego rodzaju fundacje, stowarzyszenia. Ale wie pan, ja mówię o czymś zupełnie innym. Ja mówię o honorze i mówię o elementarnej przyzwoitości. Mi by w życiu do głowy nie przyszło, że dostając się z list Sojuszu Lewicy Demokratycznej do polskiego parlamentu, po półtora roku bycia w tym parlamencie, dzięki tej partii, dzięki koleżankom i kolegom, dzięki wsparciu organizacyjnemu, kampanii ogólnokrajowej, po półtora roku bym powiedział, wiecie co, nie po drodze mi jest, dziękuję bardzo, idę sobie tam gdzieś do Szymona, do Platformy, no nie można tak robić, no.
Panie pośle, no ale szczęście w nieszczęściu dziś jeszcze nikt od was nie odszedł. Odszedł jakiś czas temu.
Ale nie o to chodzi.
Natomiast dziś odszedł Mirosław Suchoń z Nowoczesnej.
Ja mówię o sytuacji, ja mówię o zachowaniach.
Czy pan w ogóle jeszcze kojarzy taką nazwę jak Nowoczesna?
Wie pan, to nie chodzi o to, czy ja kojarzę nazwę Nowoczesna, czy nie kojarzę. Pamiętam faceta, który tworzył Nowoczesną,
No, notabene to była partia Nowoczesna Ryszarda Petru, tak a propos.
lubił, no wie pan, jest też taka partia Polska 2050 Szymona Hołowni, więc
Szuka pan analogii?
wie pan, no, Ryszard Petru miał swoją Maderę, Szymon Hołownia ma swoją szczepionkę. Ja uważam, że każdy pracuje na swój wizerunek. Uważam, że prawdziwych polityków i prawdziwych twardzieli poznaje się w boju. Szymon Hołownia, co mu oddaje, osiągnął nie najgorszy wynik w wyborach prezydenckich, ale prawdziwy test przyjdzie w wyborach parlamentarnych. Ja bym osobiście wolał, żeby Szymon Hołownia w tym boju parlamentarnym się sprawdził, bo to on zaczął mówić, że inna polityka jest możliwa. Czy pan mi przypomni, panie redaktorze, kogo on ma na swoim pokładzie z tej innej polityki, która jest możliwa?
Panie pośle, ja dla pana wszystko. Czego pan sobie życzy, to ja od razu niczym ta złota rybka spełnię pańskie życzenie.
Widzi pan,
To co mam panu przypomnieć?
on ma na swoim pokładzie, to ja pana wyręczę, bo <laughs> pana bardzo lubię.
<laughs> Ale przecież ja już podałem to nazwisko przed momentem.
No więc właśnie, więc ja mówię o takich elementarnych podstawach polityki, którymi ja się kieruję. Ze mną się ludzie niektórzy nie zgadzają, niektórzy się zgadzają, niektórzy mnie nienawidzą, niektórzy mnie kochają, ale trzeba mi oddać jedno. Idę swoją drogą polityczną od 22 lat jednego kierunku. To jest lewicowy kierunek. I nie wyobrażam sobie innej sytuacji. I przypominam sobie takiego gościa w polityce. Pan go też doskonale pamięta. Nazywa się Janusz Palikot, który odchodził z Platformy Obywatelskiej i zrzekł się mandatu. Powiedział, odchodzę z Platformy, rezygnuję z mandatu, tworzę własną partię. Stworzył partię, dostał się do polskiego parlamentu. Dzisiaj jest poza polityką, ale takich ludzi trzeba szanować, dlatego że mają swoje zasady, którymi się kierują w życiu. I gdyby dzisiaj pan Mirosław Suchoń odszedł...
Panie pośle, <clears throat> ja rozumiem, ja doceniam ten wywód i muszę panu powiedzieć, że rzeczywiście, wie pan, gdybyśmy sobie stawiali za wzór innych posłów, to ja bym z całą pewnością wymienił Marka Jurka, marszałka Sejmu, który ze względu na to, że szło nie po jego myśli i właściwie klub nie chciał udzielić poparcia temu, na czym jemu zależało, to on walnął papierami i przestał być marszałkiem Sejmu. Także jeżeli szukamy pozytywnych przykładów, to bardzo proszę Marek Jurek, ponieważ Janusz Palikot jest dla mnie o tyle chociażby, że tak powiem, przestrzelonym kandydatem, w cudzysłowie rzecz jasna, czy też nazwiskiem, jeśli chodzi o jego zasługi, czy też potencjalne zasługi, ponieważ to jest człowiek, który, ja nie wiem, czy pan wie, zapomniał w swoim oświadczeniu majątkowym, podobnie jak Tomasz Trela, wpisać samolot.
Ale wie pan, ale mówię o postawie w tej sprawie.
Bo jak wiadomo, samolot jest takim powszechnym dobrem i każdy z nas samolot ma, i Trela, i Klarenbach. I tak sobie latamy. Każdy z nas swoim samolocikiem.
Ja oglądałem pana samoloty, pan ma 3, ja mam 2, nad trzecim pracuję. Fajne są to samoloty, oczywiście. Natomiast ja mówiłem o Januszu Palikocie w kontekście tej postawy, tej konkretnej sytuacji, bo wie pan, o transferach politycznych zawsze się bardzo dużo mówi, kiedy one są, bo one są atrakcyjne, bo tam są nazwiska, bo to jest przejście, ktoś traci, ktoś zyskuje. A ja mówię o elementarnej przyzwoitości. Bo elementarna przyzwoitość nakazuje, że jeżeli dzisiaj pan poseł Suchoń stwierdził, że w Koalicji Obywatelskiej jest mu źle i idzie do Hołowni, to ja tylko przypomnę, dzięki komu pan Mirosław Suchoń się dostał do tego Sejmu. Nie dzięki swojemu komitetowi wyborczemu, tylko dzięki komitetowi wyborczemu Koalicji Obywatelskiej. I tylko hipokryta
Nie no, widzi pan, cokolwiek by o Suchoniu nie mówić, próbuje pan deprecjonować pana Mirosława posła, a on akurat swoim nazwiskiem zdaje się z Bielska Białej, jeżeli mnie pamięć nie myli, to miejsce w miarę dobre, chyba nawet biorącego miejsca nie miał, wie pan, bo tam zdaje się, a może miał jedynkę, nie wiem, nie pamiętam tego dokładnie.
może z tego nie zdawać sobie sprawy. Wie pan, miał trzecie miejsce, dostał 11 tysięcy głosów około.
No właśnie, czyli to nie matka Platforma Obywatelska mu dała ten mandat.
Dobrze. No nie, proszę pana, no nie, no o czym pan mówi? No przecież, panie redaktorze, no przecież pan jest sprytny facet i pan doskonale wie, jak to działa. Jakby matka Platforma,
Chwalą mnie dzisiaj, chwalą, panie pośle. Widzi pan, to z panem to taka miła rozmowa jest i aż żal kończyć.
jakby matka Platforma i matka Koalicja Obywatelska nie dała, to Mirosław Suchoń nie wszedłby do parlamentu. Wie pan, pochwalam zawsze tych twardzieli, którzy kandydują do Senatu. I są okręgi jednomandatowe, jest 100 okręgów i ktoś zdobywa 70, 80, 100, 100 parę tysięcy.
No tak, ale wie pan, tam się numery robi takie, że się jest szefem partii, a startuje się jako niezależny kandydat.
I on jest bliższy.
No dajmy spokój, no.
Wie pan, różne rzeczy się robi, ale najgorszy numer w polityce jest taki, kiedy dostaje się dzięki jednemu środowisku do polityki, do parlamentu i w trakcie meczu zmienia się drużynę.
To takie robienie ludziom wody z mózgu. No to ale wie pan, w czasie meczu zmienia się reguły, jak chociażby z Piotrkiem Ikonowiczem.
Wie pan, jak to wygląda? To wie pan, jak ja panu powiem, jak to jest.
Wysunęliście kandydata, mieli wszyscy na niego głosować, a koniec końców koledzy z Platformy zawiedli.
Nie. Wie pan, jak to jest?
No taka prawda.
Nie. Wie pan, jak to jest? To jest tak, jedno zdanie.
Panie pośle, ściska pan własną małżonkę, ukłony dla niej.
Mogę jedno zdanie na sam koniec?
Dziękuję panu. Tomasz Trela był państwa i moim gościem. No ale musimy stawiać kropkę.
Aż.
No co ja panu poradzę?
Dziękuję bardzo.
Miło było, możemy komplementy powymieniać poza anteną.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.